Letnie uczucie, miałem przeczucie, że suka ta zdradziła mnie. Ja nie wierzyłem, lecz zobaczyłem, jak inny ją posuwał se. Letnie uczucie, miałem przeczucie, że suka ta zdradziła mnie. Ja nie wierzyłem, lecz zobaczyłem, jak inny ją posuwał se. Myślałem, że wciąż kocha mnie, lecz suka ta mnie zdradziła. Letnie uczucie, miałem przeczucie, że suka ta zdradziła mnie. Ja nie wierzyłem, lecz zobaczyłem, jak inny ją posuwał se. Letnie uczucie, miałem przeczucie, że suka ta zdradziła mnie. Ja nie wierzyłem, lecz zobaczyłem, jak inny ją posuwał se. Ujrzałem ją na łące gdzieś, jak koleś ją se posuwał. Letnie uczucie, miałem przeczucie, że suka ta zdradziła mnie. Ja nie wierzyłem, lecz zobaczyłem, jak inny ją posuwał se. Letnie uczucie, miałem przeczucie, że suka ta zdradziła mnie. Ja nie wierzyłem, lecz zobaczyłem, jak inny ją posuwał se.